Witam serdecznie, tym razem obrony Grünfelda gra Aleksander Bielawski z Lwowa, polskiego pochodzenia, obecnie Słoweniec, pretendent do tytułu mistrza świata, tak dzielnie walczył z Kasparowem, a białymi Dawid Bernstein. No gramy D cztery, goniec G pięć. Na goniec G pięć z automatu gramy skoczkiem na E cztery, obiektywnie najlepszy ruch. Goniec podwisa i walimy w centrum C pięć. Trzeba zbić na C trzy. To jest normalna pozycja, w której nic się nie dzieje. Białe ruchem C cztery nie są groźne. A to jest groźne dla nas, to jest samobójcze. Zobaczcie, Bielawski się nie przejmuje. Wprowadza do gry figurę po wymianie hetmanów. Będzie wisiał pion na G dwa. E cztery. Tak, i granie z ogniem. D pięć. No zrobił widełki. Wstrzymujemy oddech, wstrzymuję oddech i gramy. Hop. Wisi hetman. No nie bardzo można, bo jest szach na A pięć. I król idzie. A jak zagrał hetman D trzy, no to już cieniutko. Też hetman A pięć znowu nie można bić, bo tym razem pionek jest związany. Wieża. Proszę, koń wchodzi. Białe cały czas mają figurę więcej, ale się nie czuje tego. W dziób, w dziób i druga wieża wchodzi. No i C cztery odbija gońca. Pan szachuś. Hetman D pięć na Maciusia. Znowu nie można zrobić roszady i po wieża F trzy. Poddał się i upadł w ostatnim krwotoku i skonał, no bo po biciu leci wieża z tak zwanym szachem. Dziękuję za uwagę.